Dzień dobry, witam Państwa. Zaprzysiężenie nowego rządu w Grecji, spadek rentowności włoskich obligacji, a także rezygnacja ze stanowiska premiera przez Silvio Berlusconiego przyczyniły się do poprawy nastrojów na rynkach finansowych. Dzięki temu podczas piątkowych notowań kurs euro-dolara dotarł do okolic poziomu 1,38. Dziś rano kurs głównej pary walutowej notuje jednak troszeczkę niższe poziomy w okolicach 1,3730 z uwagi na to, że sytuacja na rynkach finansowych nadal pozostaje niepewna. Na krajowym rynku piątkowe wzrosty głównej pary walutowej przyczyniły się do umocnienia złotego. Rodzima waluta zyskiwała na wartości zarówno wobec dolara, jak i euro. Dziś rano nadal utrzymuje się na niższych poziomach i obecny kurs pary USD-PLN kształtuje się w okolicach poziomu 3,19, a pary euro-PLN w okolicach poziomu 4,38. Dziś zaplanowano tylko jedną publikację makroekonomiczną o godzinie 11. Będzie to odczyt dynamiki produkcji przemysłowej w strefie euro. Analitycy oczekują wzrostu na poziomie 3,5% w skali rok do roku, czyli wolniej niż w poprzednim okresie, kiedy ten wzrost wyniósł 5,3% w skali rok do roku. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.